Dobry wieczór, dobry wieczór prosto z trasy. E, właśnie skończyłem pięciokilometrowy odcinek, teraz zrobię sobie jakieś dwa kilometry truchtania.
Truchtania.
Na spokojnie, wyciszyć się, uspokoić. Rozmawiałem dzisiaj rano z Darkiem Kabulskim odnośnie pułapów tlenowych, bo on ma piękne sześćdziesiąt ponad, chyba sześćdziesiąt jeden. E, ja miałem cały czas czterdzieści osiem, gdzie moim szczytowym tlenem, pułapem tlenowym było pięćdziesiąt jeden chyba dwanaście kilo temu i trzy lata temu. E, I mój pułap tlenowy był nieaktualizowany od jakiegoś czasu, z tego względu, że biegałem głównie na bieżni. Ale na dworze miałem problem, bo nie działały mi nogi. <laughs> W sensie zamiast, zamiast nóg chodziły mi... E, no miałem cegły zamiast nóg, no co tu dużo będę mówił. I słuchajcie, dzisiaj <laughs> po tej rozmowie wyszedłem na dwór i już w pierwszych krokach wiedziałem, że dzisiaj nogi mi nie odmówią posłuszeństwa. Niestety dzisiaj nie dostanę kwadracika za brak wspomagaczy, bo wypiłem kawę. No i ta kawa mi się odbiła wysokim tętnem, ale mimo tego udało mi się wskoczyć poziom wyżej z pułapem tlenowym i na całym dystansie mam średnią tętna sto sześćdziesiąt sześć. Mam zapas energii w tym momencie, zrobiłem w tej chwili przerwę i albo potruchtam, tak jak mówię, albo polecę sprintem.
Truchtania.
Zresztą co ja będę gadał, sprawdźmy. Ech. No nie był to sprint, ech, trucht. <laughs> Co to było? Dwa kilometry jeszcze dodatkowe w tempie pięć trzydzieści trzy. W ogóle e, co tu się zadziało? Co tu się zadziało? Wiecie co, ja kliknę sobie jeszcze. Mm. Powiem wam tak, o, co tu się dzieje? A patrzcie, kto przyszedł. Cześć. Na co czekasz? Czekasz, aż bramę otworzę, tak? No i przeskoczył. Kończy mi się miejsce na telefonie. E, więc kończę ja. Pobiegłbym dalej, powiem wam. Zrobiłbym dużo więcej. Ale jutro też jest dzień. Jutro też będę chciał zrobić kwadracik.